Opis na Amazonie K D P jest często rzeczą, która jest lekceważona przez sprzedawców, co jest dużym błędem, bo dobrze sformatowany opis pozwala nam na fajną sprzedaż produktów. Przede wszystkim tworząc opis produktu, musisz mieć świadomość, dla kogo kierujesz właśnie ten produkt. W tym przypadku ja tutaj napisałem, że książka jest znakomitym produktem dla Twojego dziecka. Czyli wiadomo już na starcie, że ta książka nie jest dla dorosłych, tylko jest to przykładowo Activity Book for Children. E, Następnie musisz dać swojemu klientowi zalety tej książki, dlaczego on powinien właśnie Tobie zaufać i zakupić ten produkt. E, Jest tutaj napisane właśnie fajnie, że jest to fajny prezent dla osoby, która lubi kolorować. E, Kolejną zaletą jest y, likwidacja stresu poprzez kolorowanie. E, wiadomo, Amerykanie lubią tego typu rzeczy i warto pisać y, tego typu rzeczy. E, Następnie bardzo ważna kolejna rzecz jest taka, że musisz uwzględnić to, co zawiera Twoja książka. E, Warto napisać, ile jest tych e, aktywności w tej książce, że książka jest naprawdę dobrej jakości, tutaj Deluxe Coloring Graphics e, i tego typu rzeczy są bardzo mile widziane dla klientów, dobrze obrobione, dobrze sformatowane w opisie, są bardzo spoko tutaj widoczne. Ostatnim aspektem, na jaki należy zwrócić uwagę, są emotikony, które fajnie upiększają nasz opis i pozwalają dobrze właśnie zaprezentować się w oczach klienta. E, jeszcze na koniec tutaj można wypisać fajne bonusy i e, fajnie się to wszystko prezentuje. Jeżeli materiał Ci się podobał, koniecznie sprawdź playlistę Quality Power i pozdrawiam.